Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Koleje za sterami Hutnika Kraków. Ostatnią porażka z Radomiakiem Radom, a teraz mecz z Zagłębiem. Zobaczmy na kalendarz, kiedy nam się kroi jakiś mecz pucharowy. Potem Jagiellonia, tutaj Liga, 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 Puchar dopiero z Polonią. Długo nam jeszcze zejdzie, zanim dojdziemy do pucharów. Ustalmy sobie skład na ten mecz. Dziuba, Miechówka to było spoko, ale tutaj damy Kowarika i damy Wolskiego od pierwszej minuty. Zobaczymy, jak to będzie działać. Chorowca, Doc, Beojra, Miechówka bardzo dobrze grali. Głogowski poddenerwowany, rozgoryczony, wręcz Marcinkowski rozgoryczony. Mam nadzieję, że to nie wpłynie zbytnio na zespół. No, nie ma tego przełamania, nie możemy pójść za ciosem. Zdobyliśmy jeden mecz, przegraliśmy mecz, kolejny mecz przegrywamy, to nie jest dobrze, ale Miechówka fajnie kawał dobrego futbolu pokazał. Głogowski teraz pewnie w drugiej połowie wejdzie. Damy go, ponieważ jego nastrój nie jest najlepszy, a też chcemy, żeby grał więcej, grał częściej. Musimy to wyważyć, ale teraz mecz z Zagłębiem, kolejna szansa naszej drużyny. Kolejny raz możemy pokazać się z lepszej strony i oby tak było. Zagłębie przy piłce, Pieńko. Trzeba też zwracać uwagę na zawodników drużyny przeciwnej. Kurminowski, znamy go z występów z Wisły Kraków, pamiętamy o tamtej karierze też. Frączczak 1-0. Piąta minuta, Zagłębie tyle czasu potrzebowało, żeby zdobyć bramkę. No i tutaj Chodyna zaskakuje nas tym strzałem. Niestety celnym. Bramka zdobyta przez Chodynę otwiera to spotkanie. Zobaczmy jeszcze raz, jak to wyglądało. A i tutaj Frączczak jak struna się wyciągnął, niestety nie sięgnął tej piłki. No i mamy 1-0. McManus fauluje. Dąbrowski będzie pierwsza wrzutka Dąbrowskiego. A jednak wybrał strzał, na szczęście na posterunku Frączczak. Miechówka. Wolski. Doc. Doc. Dobra piłka do Rakelsa. Rakels przedłużył do Dziuby. Dziuba. Słupek na szczęście w polu karnym zawodnik z numerem 13 strzela bramkę. 1-1 Zagłębie. Łapiemy w takiej trudnej sytuacji dla Zawodnik z 92, a nie z 13. No wzrok już nie ten, wzrok już nie ten. Oczywiście Rakels, zdobywca tego gola. Dobrze, że był na posterunku i Dziuba chybił. Chodyna. Chodyna z Beojrą. Próbowali się tutaj zmierzyć biegowo. Beojra wygrywa ten pojedynek na szczęście. Kowarik. Kowarik. Chodyna. Mrowca. No i faulował Mrowca podczas tej interwencji. Na szczęście nie w polu karnym, ale też będzie groźnie. Wybija Kowarik tą piłkę, ale niezbyt dokładnie. Bez większego planu, bez większego przygotowania. Ta piłka wybita. Teraz ślizg Mrowcy. Niestety Mrowca fauluje ponownie. To jest dobra piłka do strzału, to jest bardzo dobra piłka do strzału. Tak też czyni zawodnik Zagłębia, uderzając na bramkę Frątczaka. Beojra. Beojra. Kowarik traci futbolówkę. Rakels próbował się zastawić. Frątczak w ostatniej chwili na rzut rożny. Wygrywamy pojedynek główkowy w polu karnym, ale tutaj Miechówka nie doszedł do tej piłki. Spory problem teraz Hutnika. Muszą ustawić sobie tą linię obrony. Najlepiej byłoby nie wpuszczać zawodników Zagłębia w pole karne, ale tak się jednak nie dzieje. Chodyna kolejny raz. 45 minut. To był taki wybicie na wiwat, bo wiemy, że sędzia za chwilkę skończy pierwszą połowę, no i czekamy oczywiście na drugą połowę, drugie wyjście. Zagłębie, Hutnik 66 do 34 posiadanie piłki, lepsze statystyki oceny piłkarzy dzisiaj nie najlepsze, ale Wolski na razie spełnia zadania powierzone mu na boisku. Bojra. Tracimy piłkę, mocne Zagłębie, Chodyna.
Teoira. Frontczak, no i niestety 2-1. Chodyna, Chodyna, to któż inny. Teraz Dziuba, świetnie, ale zobaczcie, ile zawodników jest na jego plecach. Teraz świetnie Wolski, Wolski, zbyt długo, zbyt długo Wolski tą piłkę trzymał dla siebie. Kurminowski ucieka Mrowcy, Kurminowski troszkę wyrzucony poza pole karne. Beoira, mocny strzał, mocne podanie w stronę zawodnika wbiegającego. 60. minuta, zróbmy zmianę. Hutnik Kraków, Wolski zostaje, Urbańczyk, Michówka. No właśnie, kto do zmiany? Może Dziuba, Kikorian, Głogowski, Rakels na razie zostaje na stanowisku. Doc, Wolski, Wolski, świetnie sobie Wolski poradził z tym wyjściem. Rakels, Rakels, wzięty w dwa ognie. Teraz dobrze Wolski. No, to jest jego chyba najlepszy na razie mecz w wykonaniu Wolskiego. Kikorian, Rakels, to mogło się udać. Pieńko. Chodyna. Niezmarnowany Chodyna. McManus ratuje nas przed stratą bramki. Wolski, Chmiel, jeszcze chwilkę potrzymajmy Wolskiego. Bardzo dobry mecz Wolskiego dzisiaj. Frontczak broni. Beoira, Dodoc, Doc, Doc, spokojnie Doc. Do Wolskiego, Wolski między dwóch zawodników próbował tą piłkę skierować. Doc zapuścił się daleko. Próbujemy odebrać piłkę, jest Głogowski do Rakelsa, Rakels powalczy, Rakels do Kowarika, Kowarik, 83. minuta, Kowarik, nic tu więcej nie zdziałał, może zrobimy zmianę, zejdzie Wolski, wejdzie Chmiel, Lok za Rakelsa i tyle. Doc podmęczony, to jest drugi mecz, kiedy przegrywamy, a wydawało się, no Zagłębie lepiej gra, mocniejszą widać mają pakę, więcej tych okazji, próbujemy nawiązać walkę, ale się to nie udaje na razie. I oby to 2-1 to i tak jest mały wymiar kary i na ten moment dalekie podanie do Wolskiego, Wolski, 89 minuta, Wolski traci piłkę na skrzydle, już podmęczony jest, był przygotowany do zmiany Chmiel, może wcześniej trzeba było reagować. Teraz drużyna Zagłębia jeszcze próbuje, doliczone 4 minuty, sporo czasu, będą więc zmiany. Nie, zakończył chyba wcześniej, bo doliczona była minuta, a mecz trwał 4 minuty dłużej. 13 strzałów, no tutaj strzałów bardzo dużo nasi obrońcy dopuszczają drużynę przeciwną. Lok, potrzebujemy, żeby Lok miał częściej piłkę przy nodze, żeby częściej tutaj działał.
Dziękujemy za poświęcenie nam tych paru chwil.
Burzycki
Chcielibyśmy zadać kilka pytań.
to przejściowe. No, staramy się, żeby nasza drużyna grała jak najlepiej. Brak pewności siebie. Tutaj będzie rotacja, coś będziemy działać, żeby ci piłkarze byli w lepszym nastroju.
Dziękuję.
Przegrywamy kolejne spotkanie, ale na razie nie ma załamania. Nie ma załamania. Mecz z Jagiellonią to będzie też kolejne wyzwanie. No właśnie, nie jest dobrze. Mam nadzieję, że kolejny mecz, 10. pozycja, to jest nasz pierwszy sezon w Ekstraklasie. Mam nadzieję, że złapiemy rytm meczowy, że będziemy szli w dobrym kierunku. Na razie to zderzenie z Ekstraklasą przeogromne. Tutaj wydawało się, że nasz zespół to jest typowa Ekstraklasa, że damy sobie tutaj radę. Na ten moment drużyny odjeżdżają nam. Korian, Głogowski, Miechówka, Kieliś tutaj. Hojo Kowalski jest dalej rozgoryczony, Mas jest rozgoryczony, tutaj będziemy musieli coś zadziałać. Zachęcam Was do oglądania, no i zobaczymy, jak ta drużyna będzie się sprawowała w kolejnym odcinku. Serdecznie Was na niego zapraszam już dziś. Trzymajcie się.